Tak, a masz błotny gadzie!
Aha! Kraken z Camden to już przeszłość!
To wcale nie wygląda jak kraken!
A macki gdzie zgubił?
Mega słabe.
Raczej.
To ma być to? Gorsze potwory mi się w życiu śniły.
Teraz wszyscy mogą się znowu kąpać w stawie, tak? <laughs> Zrobione. A... Co? O co chodzi? Eee! Prawdziwy potwór! Owsia kość, owsia kość, owsia kość!
Eee, no co tam, łabędziu?
Dla nas, panie łabędziu.
Eee, jak wakacje?
Jeśli pytacie o mój królewski pobyt w Balmoral, to owszem, wakacje były wprost wyśmienite. Ale nic tak mnie nie cieszy, jak powrót do zacisza mojego stawu, prywatnego stawu, w którym nikogo więcej nie ma.
Tak, jasne, twój staw, spoko. Hał, ale! Wow.
O!
Uff, poszedł z samego końca zajezdni. Po co to kisić, nie?